Za nami pełne atrakcji Wianki Dolnośląskie, preludium Nocy Świętojańskiej, które jak co roku odbyło się w mieście położonym u stóp Ślęży, Sobótce. Na przestrzeni lat święto znane wcześniej jako Sobótkowe Wianki nieco się zmieniło. Niezmiennie jest to natomiast pełne kolorów i dawnych obrzędów święto radości związane z nie tylko lokalną tradycją.
Dzieje się wiele. Powiem szczerze, że impreza, która się przerodziła z jednodniowych targów sobótczańskich, przerodziła się najpierw w dwudniowe, a teraz mamy trzydniowe. Jest to efekt współpracy Urzędu Marszałkowskiego, jak i gminy Sobótka. Pan marszałek wyszedł z propozycją, żeby zrobić tutaj takie ogólnodolnośląskie właśnie święto Wianków Dolnośląskich. Jak najbardziej przychyliliśmy się do prośby pana marszałka, propozycji, ponieważ wydawała się ona ciekawa i z tego, co widzimy, rzeczywiście to był strzał w dziesiątkę.
Podobnie jak lokalizacja obchodów święta, bowiem Sobótka to nie tylko nazwa miejscowości, do której po 22 latach powróciła kolej. To także inna nazwa Nocy Kupały, czy też ogniska, które rozpalało się podczas świąt. Coroczna impreza w tej niewielkiej miejscowości pozwala kultywować dawne zwyczaje i zaznajomić z tradycją młodsze pokolenia.
Coś pięknego, ogromne zainteresowanie i myślę, że będzie to impreza cykliczna. Chcemy też, żeby nie tylko mieszkańcy Sobótki brali w tym udział, ale również ludzie z zewnątrz, przede wszystkim duże ośrodki miejskie, takie jak Wrocław, Świdnica. Cieszymy się, mamy teraz kolej. Widzę, że turyści przyjeżdżają. Wiemy na dzień dzisiejszy, że obłożenie, jeżeli chodzi o pociągi, jest ogromne, czyli jest to inwestycja bardzo trafiona, z czego się my jako mieszkańcy gmin, które korzystają z tej kolei, bardzo cieszymy.
Pociągami do Sobótki, czyli najlepszej możliwej lokalizacji dla obchodów dolnośląskich wianków, w trzeci weekend czerwca przyjeżdżały nie tylko osoby ciekawe słowiańskich tradycji. Sobótka to idealne miejsce zarówno na plenerową imprezę w połowie roku, ale także atrakcyjna miejscowość dla turystów.
My tutaj zwiedzaliśmy w ogóle ogólnie Sobótkę, całą jako miasto. No i tutaj byliśmy na Ślęży.
Od wyjścia z pociągu, żeby zrobić taką wycieczkę po Sobótce, dużo czasu potrzeba?
No my to byliśmy pierwszym pociągiem, tym Nie wiem, który tu jest. 6:30, no i teraz wracamy.
Czyli to jest tak naprawdę kilka godzin i można sobie całą Sobótkę łącznie ze Ślężą obejść.
Dokładnie tak.
Bardzo fajnie, bardzo mi się podoba. Cieszę się, że można w końcu jakoś normalnie tutaj dojechać.
Podróże z kolejami dolnośląskimi od momentu premiery 12 czerwca są bardzo chętnie wybieraną formą transportu. Do tej pory skorzystało z nich kilka tysięcy osób.
Fajnie było.
A jakim ty pociągiem przyjechałeś?
Synobusem.
No na pewno lepiej, bo jedynie tutaj byli mieszkańcy uzależnieni tylko od firmy Polbus, która jeździła też z ograniczoną liczbą miejsc. Tutaj jest duże udogodnienie dla ludzi, którzy mieszkają w stronę Świdnicy, bo tam nie dojeżdża żaden PKS w soboty i w niedzielę, tylko jeżdżą na Wrocław, tak więc to jest mega zmiana.
Dokąd się Państwo wybieracie?
Do Wrocławia.
I jak emocje, nastawienie, wrażenia, że jest w ogóle taka możliwość?
No to jest po prostu dobrze. Fajnie, że tak po tylu latach to no, znowu odnowili i będzie można bezpiecznie podróżować.
Dzięki temu rozwiązaniu chyba tegoroczne wakacje zapowiadają się naprawdę ciekawie.
No na pewno.
Obchodzone w Sobótce Wianki Dolnośląskie nawiązują do tradycji Nocy Świętojańskiej czy też Nocy Kupały, które były świętem żywiołów, płodności, dobrobytu i radości i które dawniej tłumnie gromadziły chłopców i dziewczęta. Pradawna tradycja narodziła się, kiedy słońce było Bogiem, czyli w czasach pogańskich. Świętowali je między innymi Słowianie. Oprócz skoków przez ognisko, śpiewania pieśni i zabawy, ważnym elementem było wyplatanie wianków oraz centralny punkt kultu od zarania dziejów – Góra Ślęża.
Tradycja była znana i kultywowana, no w szczególności właśnie na partii szczytowej Góry Ślęży, ponieważ tam było to centralne miejsce kultu otoczone kamiennymi kręgami kultowymi. No i wielkie ogniska się na pewno paliły <laughs> i dziewczęta z chłopcami czyniły te skoki przez ogniska. Wianek jako symbol dziewictwa, trzeba powiedzieć, tak, był tam w momencie rozpoczynania imprezy na pewno bardzo powszechny i liczny. Natomiast jak się kończyła impreza, to już tam myślę, że było coraz, coraz mniej tych wianków, które pozostawały gdzieś tam na zboczach Góry Ślęży.
Współcześnie obchody związane z wierzeniami Słowian, które zaadaptowane przez Kościół katolicki na stałe zakorzeniły się w kulturze chrześcijańskiej, odbywają się w sercu Sobótki.
A w rynku symbolicznie, tak, symbolicznie wianek można sobie upleść lub nabyć, albo przyjść z wiankiem i prezentować się w nim. To jest nawiązanie właśnie do dawnych tradycji. To jest bardzo miłe.
że tu właśnie na tą noc świętojańską takie spotkania się odbywają.
Wydarzeniu towarzyszyły koncerty, pokazy grup rekonstrukcyjnych czy warsztaty wyplatania wianków. Odwiedzający dolnośląskie wianki mieli także okazję poznać m.in. dawne rzemiosła oraz dawniej stosowane kary.
Najpierw muszę wspomnieć, że kat ma szósty zmysł i jak on tylko zobaczy kogoś, to wie, czy ktoś coś przeskrobał, czy nie. W średniowieczu był bardzo szeroki wachlarz kar, od bardzo takich drobnych, żeby komuś pokazać, że zrobił coś złego, ale te wszystkie kary były na widoku, czyli na środku rynku mieliśmy takie urządzenia jak dyby i pręgierz, żeby wszyscy mieszkańcy mogli zobaczyć, kto jest karany i za co. To wszystko służyło temu, żeby widzieć nieuchronność kary i to, że jeśli ktoś zrobi coś złego, to że czeka go ta kara.
A wyglądało to tak.
Czarowała! Dlatego zakuwamy i sprzedajemy, zabieramy na rynek i będzie targ. To da więcej za ciebie.
A nie dużo płacą.
Chodź! Chodź! Kowalu! Nie chcesz kupić? A ile dorzucasz? Ja dorzucać muszę! Patrz, gotuję, pierze!
Jak zapłacisz pół grosza?
Ile? A ty ile chcesz? Tyle ile dajesz?
Lista wymienionych przewinień była długa, a oferty potencjalnych nabywców interesujące. Tak w średniowieczu wyglądała jedna z kar, co podczas dolnośląskich wianków prezentowała grupa artystyczna Pokazy Historyczne.pl.
Kto dostawał taką karę i za co?
To jest delikatna kara.
Czyli to jest delikatna kara.
Tak, To są dyby.
To są dyby.
Dyby takie też są tam. I tam była sroga kara, bo batorzono za kradzież zboża, za polowanie na pana w pana lasach. Przykuwano w dyby i batorzono. Odcinano też rękę toporem za kradzież.
A taka przyjemność była dla potencjalnych czarownic, które były posądzane o czary, tak?
Jeszcze były palone na stosie.
Czyli ja w sumie nie skończyłam tak źle dzisiaj.
Dzisiaj pani nie skończyła źle.
Tegoroczne pełne atrakcji Wianki Dolnośląskie dobiegły już końca. Wszystkie osoby, które chciałyby poznać słowiańskie tradycje lub na własnej skórze przekonać się, czy kat faktycznie ma szósty zmysł, już teraz zapraszamy na przyszłoroczną edycję wydarzenia. Do Sobótki warto przyjechać nie tylko w czerwcu, ale przez cały rok, szczególnie pociągami Kolei Dolnośląskich.